Moi drodzy, ze wszystkimi grupami wiekowymi próbujemy założyć kawiarnię. Zastanawiamy się, jakie elementy są potrzebne, aby ten biznes założyć i aby go rozwinąć. Co potrzebne jest do tego, aby założyć biznes takim, jakim jest kawiarnia?
Miejsce.
Miejsce, świetnie.
Robotnicy.
Pieniądze, pracownicy, pieniądze, ale na co?
Potencjalni klienci.
Pieniądze.
Na
Na utrzymanie lokalu.
Wyposażenie.
Na wyposażenie tej kawiarni. No pieniądze są taką podstawą też, żebyśmy mogli wynająć lokal, prawda?
Reklama.
Reklama, to jest, to prawda.
Musimy wymyślić chwytliwą nazwę, która będzie łatwa do zapamiętania, nie będzie długa.
No, spróbujmy wymyślić taką nazwę.
Oryginalne.
słodzik.
Słodzik, super. Tomek, ciasteczko.
Ciasteczko.
Herbatniczek.
Herbatniczek. No znakomicie. Ciasteczko. Niech będzie to kawiarnia Ciasteczko. Mi się bardzo ta nazwa podoba. Te wszystkie elementy, o których powiedzieliście, są potrzebne, aby założyć kawiarnię, która będzie dobrze funkcjonować. Ale my dziś skupimy się na etyce w biznesie. Wiecie, co to jest etyka?
No zasady, jakby to powiedzieć, fair play biznesu.
Zasady fair play biznesu, czyli etyka dotyczy czego?
Zasad moralnych.
Zasad moralnych, które łączą nas z kim?
Z klientami.
Z klientami, bardzo dobrze.
Z konkurencją.
Z klientami, ale też z konkurencją, z tym całym otoczeniem, w którym funkcjonuje kawiarnia, czy funkcjonuje nasz biznes.
W mikrootoczeniu.
W mikrootoczeniu, czyli wewnątrz, ale również w makrootoczeniu, czyli w takim szerszym znaczeniu nie tylko naszej najbliższej okolicy lokalnej, ale także i większej miasta czy regionu. Super. Jakie są przykłady etycznych zachowań w stosunku do klientów? Ryszard.
Nie ściemnianie im, co jest w naszych produktach.
Super, bardzo dobrze.
Trzeba się tak kulturalnie zwracać do klientów.
Na pewno.
W stosunku do klientów na pewno nie podwyższanie tak bardzo znacząco ceny.
A etyczne zachowanie względem pracowników?
No to na pewno zapewnienie im odpowiednich warunków pracy oraz wynagrodzenia.
Warunków pracy. Super.
Trzeba być sprawiedliwym, jakby nie traktować innych jakby lepiej, a drugich gorzej.
Trzeba traktować ich sprawiedliwie, ale także jeśli pracownik przesadza, no to wiadomo, trzeba mu to powiedzieć.
Jasne.
To jeśli idzie w dobrym kierunku, no to trzeba go wynagradzać, żeby być dla nim miłym.
Absolutnie, fantastycznie. To jest bardzo ważna rzecz. A zachowanie etyczne względem naszego otoczenia?
No może zadbać jakby.
W jaki sposób?
Na przykład jak jest jakiś kawałek zieleni, to można tam zasadzić jakieś drzewa.
Albo powiększyć ten kawałek zieleni, jeżeli dostanie na to zgodę. Zaproponować coś takiego. A słyszeliście o takim pojęciu jak społeczna odpowiedzialność biznesu? Albo CSR? To jest taka sytuacja, w której firma czuje się odpowiedzialna nie tylko za swoją firmę, ale też za przestrzeń, w której funkcjonuje, czyli właśnie za na przykład społeczeństwo, miasto, dzielnicę czy najbliższe otoczenie. Przychodzą wam do głowy jakieś przykłady takiej odpowiedzialności?
Można wsparcie takie finansowe zapewnić, jeżeli mamy trochę więcej pieniędzy.
Można. Można na przykład zrobić akcję darmowych albo tańszych kaw dla seniorów czy dla lekarzy.
Takie sytuacje się szczególnie teraz zdarzają. Bogatsze firmy, których na to stać, mogą na przykład fundować komputer dla szkoły albo zrobić jakąś akcję taką pomocy, tak, charytatywną dla osób, które tego potrzebują.
Charytatywną. Potrzebują.
Jak myślicie, w jaki sposób tego typu akcje wpływają na działalność naszej firmy?
Dobrze wizerunkowo na pewno.
Super, dobrze. Jak to wpływa na ludzi, którzy pracują w naszej firmie?
No pozytywnie.
Też pozytywnie.
Mają większą chęć do pracy.
Dlaczego?
Mają takie
Satysfakcja z pracy.
Okej, tak.
poczucie, że robią dobrze.
Dla naszej kawiarni ważne jest nie tylko to, o czym była mowa, ale również coś, co nazywamy mikro- i makrootoczeniem. Jak myślicie, co to może być? Mikro- i makrootoczenie.
Mikrootoczenie to jest wokół naszej kawiarni, a
Wokół, nie tylko wokół, bo również
Wy.
wy?
wewnątrz, tak jest. Pracownicy, klienci, sprzęt.
Nowy sprzęt.
No tak, to są takie rzeczy, które wpływają na co dzień na działalność firmy.
Konkurencja w mikrootoczeniu.
Konkurencja też, ta najbliższa. A makrootoczenie to jest
Takie bardziej oddalone trochę.
oddalone rzeczy, takie jak na przykład przepisy prawa, w których funkcjonuje.
Mhm.
Albo ceny artykułów spożywczych, na które nie mamy wpływu, ale one mają na nas wpływ.
Bo musimy je kupować, żeby
Tak. Nowinki technologiczne, rozwój technologii, sposobów parzenia kawy albo dostawy tej kawy.
Trendy.
Trendy też, jak najbardziej. Wyobraźcie sobie, że jest nasza kawiarnia, ona sobie funkcjonuje, otoczona jest dwoma kręgami. Najpierw kręgiem mikrootoczenia, no i dalej kręgiem makrootoczenia. Podam wam kilka przykładów. Pytanie, czy te przykłady dotyczyć będą mikro czy makrootoczenia. Wyobraźcie sobie panią Mariettę, która codziennie rano wychodzi z psem na spacer i kupuje kawę w naszej kawiarni.
Mikro.
mikrootoczenie.
Mikro.
Mikro.
Mikrootoczenie, jesteście zgodni, super. Dalej, rozwija się technologia produkcji lodów i powstaje nowa maszyna, no brawo, makrootoczenie, którą chcemy kupić, która gdzieś się pojawia w sklepach.
Makro.
Świetnie, możemy powiedzieć, że to jest makrootoczenie. Moi drodzy, czas na reklamę. Ale nie będziemy przerwać tego filmu, tylko zapytam was, w jaki sposób możemy promować naszą kawiarnię. Macie pomysły?
Przez rozwieszanie plakatów po całym mieście, w okolicy.
No.
Rozwieszenie plakatów po całym mieście to jest na pewno dobry pomysł, żeby zwiększyć zainteresowanie naszą kawiarnią.
Na samochodzie? Na samochodzie.
Na samochodzie?
Zrobić samochód z plakatem.
Z plakatem. Oklejony samochód po prostu
Mhm.
Samochody zrobić.
jeżdżący po mieście. Świetnie.
Czy na przystankach autobusowych są takie szyby, w których są takie przewijane reklamy.
Tak.
Też możemy założyć stronę internetową.
A tak obok nas to możemy na przykład jakieś swoje najlepsze produkty, tak degustację zrobić taką.
Super. Super.
Darmową tak, żeby ludzie chodzili.
Żeby ludzie na przykład chcieli przyjść tam z powrotem i właśnie...
Albo w marketach czasami są tacy ludzie, którzy rozdają darmowe próbki, żeby...
Tak, tak. Albo ja mam taki pomysł, że na przykład można zaproponować sąsiadom, aby chwalili się swoimi ciastami i każdy może przyjść z ciastem i będzie mógł proponować swoje, a kawiarnia dostarczy kawy. Słuchajcie, bardzo się napracowaliśmy przy naszej kawiarni, dlatego czas na work-life balance. Czy znacie takie pojęcie w ogóle? Co?
Tak.
Tak.
Tak? Co ono oznacza?
Tak.
To jest, żebyśmy Nie za dużo przepracować, żebyśmy mieli czas na swoje życie prywatne i na spotkanie się ze znajomymi.
Na odpoczynek.
A co to znaczy czas na
No.
Jakby zachowanie równowagi między życiem prywatnym a pracą.
życie prywatne? Dlaczego to jest ważne?
Bo się można przepracować.
Jak myślicie, jakie są objawy utraty tego balansu między pracą a odpoczynkiem, tego przepracowania?
Może po pewnym czasie mogą się pojawić problemy psychiczne?
Depresja.
Problemy psychiczne, ale one się objawiają w bardzo konkretnych zjawiskach.
Wypalenie zawodowe.
Wypalenie zawodowe, zmęczenie.
Zmęczenie.
Myślicie, że osoba, która straciła tę równowagę, ona jest raczej zadowolona czy smutna?
Nie, smutne.
Smutno.
Smutno.
Jest smutna, na pewno tak. Fajnie, jeżeli mamy wokół siebie ludzi, którzy są zadowoleni z życia, ale również prowadząc firmę, warto zadbać o odpoczynek naszych pracowników. Dlaczego?
Żeby mieli siłę pracować.
Tak jest. I żeby to, co robią,
Chęć.
Jest jakie miłe
tak.
Sprawiało im przyjemność i satysfakcję.
otoczenie,
To też, oczywiście, oczywiście tak.
żeby się spełniali zawodowo.
Jak najbardziej. A w ciągu roku, co jest ważne?
Wakacje.
Wakacje, urlop, dokładnie tak.
Urlop. No i weekendy.
Dokładnie tak. I to najlepiej co najmniej 2 tygodnie ciągiem. Kochani, poszło super. Co zapamiętaliście, powiedzcie?
Żeby być etycznym w biznesie.
No, trzeba dbać ogólnie o środowisko, w którym pracujemy.
Bardzo dobrze.
Żeby w odpowiedni sposób reklamować swój biznes.
Dobrze. Świetnie, bardzo dobrze wam poszło.